Cześć! W dzisiejszej półce wstydu przyjrzymy się zasadom wyprawy do El Dorado. Jest to prosta i bardzo przyjemna gra, w której będziecie budować talię, która pozwoli Wam jak najszybciej dotrzeć do legendarnego Złotego Miasta. W tym odcinku omówimy tylko zasady gry podstawowej, natomiast w następnym przyjrzymy się pierwszemu dodatkowi Demony Dżungli i zobaczymy, w jaki sposób zmienia on rozgrywkę. Link do filmiku zamieszczam w opisie. Miłego oglądania! To są dwustronne kafle terenu. Każda strona każdego kafla ma nadrukowaną na samym środku unikalną literę. Wybierzcie kafle z oznaczeniem B, C, N, I, J oraz K. Odszukajcie końcową płytkę terenu oraz żetony blokad. Blokady odwróćcie obrazkiem do dołu, a następnie pomieszajcie. Podczas pierwszej gry ułóżcie z tych elementów trasę, którą znajdziecie na czwartej stronie instrukcji. Podczas kolejnych gier możecie skorzystać z innych tras z dziesiątej strony instrukcji. Pomiędzy kaflami umieśćcie żetony blokad. Kiedy skończycie układać trasę, odwróćcie blokady obrazkami do góry. Każdemu graczowi dajcie płytkę ekspedycji oraz pionek w jego kolorze. To są karty startowe. Każdy gracz będzie miał osiem kart startowych w swoim kolorze. Potasujcie swoje karty i umieśćcie je zakryte na stosie dobierania po lewej stronie płytki ekspedycji. Następnie dajcie znacznik pierwszego gracza temu, kto nosi kapelusz lub najstarszemu z Was. Pierwszy gracz umieszcza swój pionek na polu jeden. Pozostali, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, kładą swoje pionki na kolejnych polach. Teraz nad planszą umieśćcie rynek. Na rynku ułóżcie po trzy kopie kart oznaczonych słoneczkiem w prawym dolnym rogu. Pozostałe karty posortujcie i umieśćcie nad rynkiem. W grze dwuosobowej każdy z graczy bierze dwa pionki w swoim kolorze. Pierwszy gracz kładzie pionki na polach jeden i trzy, a drugi na dwa i cztery. Jesteście gotowi na wyprawę do El Dorado. Przed pierwszą rundą każdy gracz bierze ze stosu dobierania cztery karty na rękę. Tura każdego gracza składa się z trzech faz wypisanych na płytkach ekspedycji. Pierwsza faza to zagranie kart. Karty będziecie zagrywać pojedynczo przed sobą. Pozwalać Wam będą poruszać się po planszy lub aktywować specjalne zdolności. Zagrywając kartę z symbolem maczety, możesz poruszyć się na zielone pole, na którym jest symbol maczety. Analogicznie, zagrywając kartę z pojedynczym wiosłem lub pojedynczą monetą, możesz poruszyć się na pole z wiosłem lub monetą.
Jeżeli zagrasz kartę z dwoma symbolami, to możesz poruszyć się przez dwa pola z pasującym pojedynczym symbolem. Nie możesz jednak zagrać dwóch pojedynczych symboli, aby wejść na pole z podwójnym symbolem. Jeżeli nie możesz lub nie chcesz wykorzystywać wszystkich ruchów z danej karty, to pozostałe symbole przepadają. Aby wejść na pola oznaczone tymi symbolami, musisz odrzucić z ręki odpowiednio jedną, dwie lub trzy karty i umieścić je na stosie kart odrzuconych. Z kolei, aby wejść na pola oznaczone takimi symbolami, to musisz wybrać z ręki jedną, dwie lub trzy karty, a następnie usunąć je permanentnie z gry. Te pola to góry. Nie możesz na nich stawać ani przez nie przechodzić. Podobnie sprawa się ma z innymi pionkami. One również blokują ruch pionków. Między kafelkami znajdują się znaczniki blokad. Blokady należy traktować tak samo jak pola z narysowanym symbolem. Jednak po tym jak zagramy wymagane symbole, to nie stajemy na blokadzie, a usuwamy ją z planszy. Osoba, która to zrobiła, bierze blokadę i umieszcza przed sobą. Będzie miało to znaczenie w przypadku remisu pod koniec gry. Po usunięciu blokady wyrównaj kafle tak, aby nie było przerwy między nimi. W grze dwuosobowej po zagraniu każdej karty sam decydujesz, który twój pionek się poruszy. Nie możesz użyć jednej karty, aby poruszyć dwa pionki. Niektóre karty umożliwiają wam wykonanie akcji specjalnej. Możecie ich używać naprzemiennie z kartami służącymi do ruchu. To, co daje dana karta, napisane jest w ramce. Jeżeli na karcie widnieje taki symbol, to znaczy, że po wykorzystaniu należy ją usunąć permanentnie z gry. Kiedy wykonacie ruchy i użyjecie akcji specjalnych, to pozostałe karty możecie wykorzystać na zakup nowych kart. Do wyboru macie sześć kart znajdujących się na rynku. Żeby kupić kartę, musicie zapłacić wymaganą liczbę monet. Aby to zrobić, zagrywacie przed siebie karty z ręki, dokładnie tak jak przy ruchu i przy akcjach specjalnych. Jednak w tym wypadku liczba monet z waszych kart jest sumowana. Każda karta z symbolem monet warta jest tyle, ile jest napisane na karcie. Każda pozostała karta warta jest pół monety. Sami wybieracie, ile kart chcecie zużywać na ruch, a ile zostawiacie sobie na zakupy. Kupić możecie w jednej turze tylko jedną kartę, a nadmiarowe monety, które uzbieraliście, przepadają. Kupioną kartę umieszczacie następnie na stosie kart odrzuconych. Jeżeli na rynku wszystkie karty danego typu zostały kupione i widnieje puste pole, to możecie wprowadzić na rynek dowolną kartę z tych ułożonych obok rynku. Umieszczacie wtedy wszystkie kopie danej karty na wolnym polu, płacicie za nią i bierzecie jedną z nich na swój stos kart odrzuconych. Jeżeli macie problem ze zrozumieniem, jak działają karty, to dokładny opis znajduje się na ostatniej stronie instrukcji.
Tutaj jeszcze szybko dodam, że jeżeli na karcie widnieją trzy różne symbole, to podczas zagrania karty możecie wykorzystać tylko jeden z nich, a nie wszystkie po kolei. Kiedy skończycie robić zakupy, to odkładacie wszystkie wykorzystane w tej turze karty na stos kart odrzuconych. Każdą z pozostałych na ręce kart możecie albo odrzucić na stos kart wykorzystanych, albo zatrzymać na ręku do przyszłej tury. Następnie dobieracie na rękę nowe karty, tak aby łącznie mieć ich cztery. Jeżeli masz dobrać kartę, a twój stos dobierania się wyczerpał, to weź wszystkie karty ze stosu kart odrzuconych, potasuj je, utwórz nowy stos dobierania, a następnie weź pozostałe karty. Będziecie wykonywać tury tak długo, aż ktoś wejdzie na jedno z trzech pól na płytce końcowej. Gracz przesuwa wtedy swojego pionka do El Dorado i wygrywa grę. Wszyscy mają tyle samo ruchów, zatem jeżeli do mety dotarł pierwszy gracz, to pozostali mają jeszcze po jednym ruchu. Jeżeli natomiast do El Dorado dotarł ostatni gracz, to rozgrywka kończy się natychmiast. Jeżeli zatem dwóch graczy dotarło do El Dorado w tej samej rundzie, to o zwycięstwie decyduje suma wartości wszystkich zdobytych przez gracza blokad. Jeżeli nadal jest remis, to wygrywa ten, kto ma blokady o najwyższej wartości. Jeżeli obaj remisujący nie mają blokad, to zwyciężają wspólnie. W grze dwuosobowej zwycięża gracz, który jako pierwszy doprowadzi oba pionki do El Dorado. Podstawowa wersja wyprawy do El Dorado oferuje również zaawansowanym graczom wariant z eksploracją jaskiń. Jest on całkowicie opcjonalny i nie polecałbym go na start. Jest on jednak wymagany, aby móc grać z dodatkiem Demony Dżungli. Przyjrzyjmy mu się zatem. Weź wszystkie żetony jaskiń, obróć je obrazkami do dołu, a następnie wymieszaj. Pogrupuj je w stosy po cztery żetony. Tak wygląda góra z jaskinią. Na każdej z nich połóż po jednym stosie żetonów. Jaskinie te można w trakcie gry eksplorować i dzięki temu zdobyć leżące na nich żetony. Aby eksplorować jaskinię, musimy zatrzymać się na polu obok jaskini. Bierzemy wtedy wierzchni żeton jaskini i kładziemy go odkryty przed sobą. Będzie to mały, jednorazowy bonusik, który możesz wykorzystać od razu albo zostawić na później. Nie ma limitu żetonów jaskiń, które możemy posiadać. Zatrzymanie się obok jaskini i eksploracja nie kończy naszego ruchu. Nadal możemy zagrywać kolejną kartę. Ważne jest to, że przesuwając się wzdłuż jaskini nie otrzymujemy kolejnych żetonów. Jeżeli chcemy eksplorować tą samą jaskinię, to musimy zagrać kartę, aby odejść od niej, a następnie zagrać kolejną kartę, aby stanąć znów obok jaskini.
Jeżeli staniemy na polu sąsiadującym z dwoma jaskiniami, to możemy eksplorować każdą z nich. Podczas swojej tury możemy wykorzystać dowolną liczbę żetonów jaskiń, tak samo jakbyśmy zagrywali karty. Po wykorzystaniu odkładamy je do pudełka. Wiele bonusów jaskiń będzie dla Was oczywistych. Opis bardziej złożonych efektów znajdziecie na jedenastej stronie instrukcji. I to już wszystkie zasady, które możecie znaleźć w grze podstawowej Wyprawa do El Dorado. Mam nadzieję, że materiał był przystępny i zrozumiały. W następnym odcinku będziemy wykorzystywać to, czego się właśnie dowiedzieliście, omawiając pierwszy dodatek Demony Dżungli. Link do filmiku zamieszczam w opisie. Na chwilę obecną to wszystko. Oglądaliście Półkę Wstydu, a ja nazywam się Łukasz Szydlik. Do usłyszenia!